Idę teraz w dużą. No rozwiąż się. Chcecie, chcecie. Dobra. Tutaj nawet jakby spadło, to przynajmniej się chyba nie zbije. No dobra, słuchajcie, to jest... Sprawdzę. Sprawdzę, czy mam rację. Tak. To jest pomysł na prezent dla siebie samej. Znaczy, słuchajcie, ogólnie jest tak, że żadna kobieta się pewnie nie obrazi, jeśli dostanie w prezencie buty. Ale ja bardzo chciałam Wam pokazać e, te propozycje obuwnicze i podzielić się moim odkryciem, bo są to buty marki, która jest u mnie w Concept Store. A w Concept Store zawsze daję to, co najlepsze. I to są buty, które spełniają marzenia, bo to są buty, w których można przetańczyć całą noc. I możecie je kupić sobie, ponieważ zbliża się sezon taki imprezowy, święta, sylwestry, śledziki, wszystko. I możecie je po prostu mieć dla siebie, ale możecie też podarować te buty komuś. Firma My Wish, polska firma, która robi buty w Polsce, która robi buty przede wszystkim bardzo, bardzo wygodne. Otwieram wszystkie, bo szukam mojego ulubionego modelu, który jest bardzo mocno osadzony w trendach. I już go mam. Jezus Maria, słuchajcie, te buty są tak mięciutkie, wspaniałe. To, co jest tutaj totalnie cool, to ten obcas, który oprócz tego, że jest teraz bardzo modny, tak zwany flare, czyli rozszerzany ku dołowi, to też jest turbostabilny i wygodny. Do tego tutaj ta skórka mięciutka, w środku poduszeczki, wspaniale. Teraz element dekoracyjny, bardzo fajny, błyszczący. I dalej takie elementy, dzięki którym można sobie te buciki totalnie zmieniać, personalizować. Słuchajcie, akurat ja pokazuję Wam białe buty, ale oni mają buty też w różnych innych kolorkach. Także to są propozycje z mojego Concept Store'u, akurat białe, ale zobaczcie. Doczepiłam sobie białą kokardkę, już wygląda to jak zupełnie inny bucik. Co mogę jeszcze doczepić? A, tutaj mam też propozycję fajną, delikatną, taki oto kwiatuszek. Te dopinki do butów są absolutnie czaderskim rozwiązaniem. Mam jeszcze kokardkę inną, taką bardzo mocno błyszczącą. Faktycznie one są dosyć mocno osadzone w moim ślubnym klimacie, ale koniecznie wejdźcie sobie na MyWisha, zobaczcie, jakie mają buty na stronie, bo są tam bardzo, bardzo różne propozycje. Dodatkowa jeszcze rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, że możecie również kupić tam sobie taki bon podarunkowy I wręczyć go bliskiej osobie tak, żeby mogła sobie buty wybrać samodzielnie.